Miody, pyłek kwiatowy, pierzga, ule, dymiarki, produkty z wosku pszczelego to tylko niektóre produkty, jakie można było zobaczyć podczas Święta Miodu w Ławkach, które odbyło się już po raz siódmy. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kościele parafialnym Matki Boskiej Częstochowskiej w Gręzówce. Po mszy świętej zostały złożone kwiaty pod pomnikiem Kazimierza Lewickiego, który poświęcił pszczelarstwu całe swoje życie. Nazywany jest prekursorem, gdyż założył wzorcową pasiekę znanej w całej Polsce. Stworzył Muzeum Pszczelarstwa w Warszawie, był także autorem wielu czasopism i książek o tematyce pszczelarskiej.
Powstało wiele z jego inicjatywy rzeczy właśnie związanych z ulepszeniem i propagowaniem właśnie tej dziedziny, jaką jest właśnie pszczelarstwo. Dodam tylko, że właśnie w naszej placówce znajduje się ul, który zapro- zaprojektował Kazimierz Lewicki.
Był to pierwszy na ziemiach polskich ul ramkowy. Ponadto podczas uroczystego otwarcia Święta Miodu podkreślano problemy i zagrożenia, przed jakimi są stawiani dzisiejsi pszczelarze. Bardzo mocno podkreśla te trudności Jerzy Buńko, prezes Regionalnego Związku Pszczelarzy w Siedlcach.
Najważniejsze to właśnie są choroby, które występują wśród wszystkich prawie rodzin pszczelich w kraju i nie tylko w kraju, i w całej Europie. W związku z tym no, tutaj należałoby dużo robić, żeby powiększać czy wynaleźć takie jakieś lekarstwo, które by mogło skutecznie zwalczać warozę, przede wszystkim warozę. To jest pajęczak, który, który wypije hemolimfę pszczółek i, i to powoduje, że, że osłabiona jest pszczoła, a czy pszczoły w ulu i wręcz doprowadza nawet do osypania się całej rodziny, czyli zginięcia jej.
Niestety nie jest to jedyne zagrożenie. Wśród największych z nich można wyróżnić opryski, które są ogólnie stosowane przez rolników.
Rolnik wyjeżdża pryskać groch o godzinie pierwszej. Ja mówię, panie, co pan robisz? No jadę pryskać. A widzisz pan, że on jest niebieski, tyle jest chabru kwitnie. A on mówi, ale co mnie to obchodzi? Nie jest trujący. Mówi, mój środek nie jest trujący. To ja panu zrobię herbaty, jak nie jest trujący. I najpierw pan napijesz herbaty się, a później pan będziesz pryskał, nie? I zrezygnował, wie pani. Rząd w ogóle nie dba o to, nie, że o, o pszczelarzy nie dba. Nie przestrzega się tego, co się mówi.
Żeby nie pryskali, to mu dopłaty zabiorą, to różne środki, a nie ma na temat y, oprysków, nie ma żadnej kontroli w rolnictwie. Robią co chcą, pryskają jak chcą i o której porze dnia.
Pomimo przeciwności losu, trudności oraz małej rentowności pszczelarstwa, pan Ryszard nie rezygnuje z zawodu. Dla niego powód jest oczywisty.
To jest takie hobby z pokolenia, wie pani, z pokolenia. Mój dziadek, pradziadek też miał pszczoły, ojciec też miał pszczoły i ja też tym się zajmuję.
Dlatego też głównym celem kół pszczelarskich w dzisiejszych czasach jest uświadamianie ludzi, uczenie ich, że pszczoła to coś więcej niż owad.
Pszczoła to jest życie, a życie to, to wiemy, to jest, to jest coś takiego, nie, które się nie da, nie da wytłumaczyć. No, najpiękniejsze, co jest w ogóle dla człowieka, prawda, to jest, to jest życie, tak.
Także wspólnie powinniśmy dbać i pszczelarze, i państwo, i rolnicy o to, żeby to pszczelarstwo było, istniało. Jak nie będzie pszczół, to nie będzie nas.